Kolejnym gołąbkiem jest gołąbek takiej niebieski, niebieski mazany, szali o numerze P L czterysta pięćdziesiąt sześć, też oczywiście dwudziesty czwarty rok, pięćdziesiąt dziewięć dwanaście. Gołąbek średniej budowy, króciutkie przedramię. Siostra jego też jest u mnie na gołębniku rozpłodowym, z tego względu, że to też samczyk jest, no to nie, nie miałem już dla niego miejsca. Bez sensu, żeby siedział. Zresztą tak co roku się odbywa, że gołębie gdzieś tam zostawiam, zostawiam i tak ich później nie sparuję, tylko siedzą trzy lata na wojlerze i nic z nimi się nie dzieje, także odstąpię dla kolegów tego ptaka. Z czego ten gołąb wywodzi się? Wywodzi się z gołębi sto procent od, znaczy nie sto procent, no od go, góra gołąbka to jest Huber Ośko dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt, yy, a dół tego gołąbka to jest samiczka od Hardy Krugera czterysta trzydzieści cztery. Wszystko jest w rodowodzie. Oryginalna samiczka, super gołąbek. Po nich samiczka jest u mnie w gołębniku rozpłodowym. Samczyk wiadomo, trzeba dać cele, a samiczek zawsze coś tam się wyciągnie i takiego samczyka też przedstawiam tutaj i proponuję na aukcję. Jeżeli ktoś zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Dziękuję.